No, zaczęliśmy bardzo dobrze to spotkanie, bo utrzymywaliśmy się przy piłce, byliśmy agresywni, potrafiliśmy do szesnastki rozgrywać nieźle piłkę, ale solą piłki jest zdobywanie bramek i to ostatnie podanie, a to bardzo często szwankowało, było nie w tempo i to jest element, na którym ciągle pracujemy i zwracamy uwagę. Na pewno wielu tych zawodników, którzy dzisiaj też dostali szansę, to jedni zaprezentowali się lepiej, drudzy gorzej. No, więcej spokoju <clears throat> Myszor, gdyby miał, to spokojnie mogliśmy otworzyć ten mecz i na pewno byłby to inny mecz. Ale taka jest piłka, że jak się nie potrafi, to podnieśliśmy morale ŁKS-u, który był zdeterminowany, który walczył o każdą piłkę i w drugiej połowie mieliśmy piłkę meczową, którą powinniśmy wykończyć i generalnie oprócz w 119 minucie, gdzie z głowy miał ŁKS, to po rzucie rożnym to praktycznie nie zagroził nam jakoś bardziej pod bramką. Mieliśmy ten mecz pod kontrolą, ale piłka nożna jest taką grą, że trzeba zdobywać bramki. I tutaj mieliśmy z tym problem, nie dograliśmy to, co powiedziałem wcześniej, tych kilku piłek, a potem już z minuty na minutę, zamiast trochę bardziej spokoju przygotować ten atak, to chcieliśmy za szybko te elementy wprowadzić, a rzuty karne trenowaliśmy wczoraj i wyglądało to zupełnie inaczej i na pewno jest to bolesne, bo chcieliśmy jak najdalej zajść i walczyć o ten puchar, a dostaliśmy zimny prysznic i odpadamy z pucharu. Na pewno na plus jest to, że w tej grze defensywnej wreszcie zagraliśmy i mecz na zero, ale co i tak nam nic nie dało, bo odpadliśmy z pucharu.